Siema widzowie, lecimy z następną partią. I mamy obronę sycylijską. Spróbujemy dzisiaj zagrać otwartą sycylijską. Zobaczymy, w jaki sposób przeciwnik na to odpowie. Skoczek F sześć z pionkiem E sześć. Goniec G pięć tutaj chyba nie jest taką najlepszą opcją. Chwileczkę, bo mi się już tutaj troszeczkę mieszają warianty. Nie pamiętam. Dwie opcje tutaj widzę. Albo zagrać goniec G pięć, co grozi na przykład zbiciem, pchnięciem, różnymi fajnymi rzeczami. Wygląda to całkiem sensownie. Drugą opcją jest dojeżdżać tego skoczka przez G cztery, G pięć. Ale ponieważ nie pamiętam konkretnych linii, to zagram goniec G pięć, bo wygląda to bardziej naturalnie. Rozwijamy figurę na maksymalnie aktywne pole. Straciłem trochę czasu, potrzebowałem sobie odświeżyć w głowie odrobinę mm, linii. Niestety nie pamiętam tych fajnych linii z pionkiem G cztery, więc, więc wolę nie wchodzić w rzeczy, które, które być może wcale nie działają w tej konfiguracji, tylko gdzieś tam mi się wydaje. Rywal kontruje. Hmm, no mam wrażenie, że zdobywam tutaj materiał. Skoczek bije C sześć. Pionek bije pionek E pięć. Bicie, bicie. Hetman. Pionek. Aha, hetman. Pionek, hetman, hetman. Czy nie zdobywam materiału? Nie zdobywam materiału, ale to nie znaczy, że nie dostanę naprawdę dobrej pozycji. Dobra, na zbicie się zdecyduję. Mhm. I pójdę za ciosem, zobaczymy, co z tego wyniknie ciekawego. Hetman A pięć i...
No mam kilka interesujących opcji. Bardzo ciekawym ruchem jest hetman D sześć. Chociaż wydaje się, że może to być nierealistyczny pomysł. Aha, jest nierealistyczny, dobra. Hmm, chyba trzeba to po prostu zbić. Na co wchodzi właśnie bicie. Bicie, hetman, hetman. Jeżeli nastąpi ruch pionkiem, to mi się to jakoś mega nie podoba. Ale bicie tutaj już jest konieczne. Dobra, muszę w ten wariant wejść. Najwyżej nie będę grał hetman D cztery, ale reszta linii raczej jest wymuszona. Więc ym, to wszystko mi się aż tak nie podoba, jak, jak w teorii yy, myślałem, że, że będzie. Myślałem, że będzie troszeczkę lepiej. Ale okej, materialnie jest na ten moment równo. Zaczniemy od tego bicia. Hmm, propozycja wymiany hetmanów. Dobra, proponujemy wymianę hetmanów. Jak przeciwnik odmówi i zagra E pięć, to hetman D sześć jest bardzo dobrym ruchem. To można zrobić nawet długą roszadę. Hetman tędy, żeby zablokować roszadę, żeby utrudnić tutaj przeciwnikowi życie jak najbardziej. W następnym ruchu możemy w sumie wrzucić gońca na C cztery, wieża D jeden, może wieża D jeden w pierwszej kolejności, a potem goniec A sześć. Mhm, tutaj sobie zagrał. Długa roszada wygląda jak fajna opcja w sumie. Bo budujemy nacisk na tym pionku. Goniec C cztery możemy też wrzucić. Jak zagram goniec C cztery, on zbije pionka, to co? Długa roszada nie jest wystarczająco dobra? On bije dalej, na przykład goniec E sześć. Fajny ruch. Nie można zbić, bo szach. A już grozimy biciem tędy. Zrobimy tak, goniec C cztery, tego pionka mogę stracić. W tej pozycji to nie będzie istotny pionek. Rywal tędy, chyba hetman C siedem będzie najbardziej mm, najodpowiedniejszym rozwiązaniem.
Mhm. Chcę utrzymywać nacisk na pionka. O Jezu, ale szybki zawodnik. Aha, i tutaj się pojawia taki problem, że on mi atakuje dwie rzeczy naraz. Czego nie wziąłem pod uwagę wystarczająco głęboko. Muszę się odsunąć tym gońcem i potem stracę. Będę musiał królem na E dwa zagrać. Nie jest to jakaś tragedia, ale też wolałbym nie mieć takiej sytuacji, więc musimy podejść królem, żeby nie stracić wieży. Wieżę chcę przestawić na pole D jeden i gońca być może na C cztery na przykład. Nie w pełni rozumiem to zagranie. Wydaje mi się, że mogę to swobodnie zbić. Aha, nie tak swobodnie. Nie tak swobodnie, bo jak to zbiję, to dostanę szacha. Jak się zasłonię, to rywal zdobywa mojego gońca i mnie matuje za chwilę. Hmm. Mogę zagrać wieżę E jeden. I na bicie cofnąć się królem z szachem. Król musi się odsunąć. I po hetman E siedem, wieża E osiem, wieża bije, król bije, wieża szachuje, król, szach, król, szach, król. Dobra. Wydaje mi się, że jest to wystarczająco ciekawa opcja, żeby w to pójść. Oczywiście są duże problemy w tej pozycji, ale możliwe, że tutaj będzie jakiś przynajmniej wieczny szach. Problem jest taki, że jak przeciwnik pójdzie pionkiem do przodu, to po szachu król G sześć nie mam kolejnego szacha, bo hetman kontroluje tę linię. Więc to może być przegrywające za chwilę.
Ale nie mamy tutaj jakiejś e, szczególnie dobrej opcji, e, którą moglibyśmy zastosować zamiast tego, więc e, musimy grać to, co możemy. Tak, niestety, te ruchy pionkiem wydają się wygrywać partię. Wieża E osiem byłoby świetnym scenariuszem. Chociaż po król D osiem znowu e, nie mam kontynuacji ataku. Więc wydaje się, że jest tutaj więcej ścieżek, dzięki którym przeciwnik się po prostu ratuje i ze mną wygrywa. Zaczniemy tak. Szach, wieża D jeden i grozimy teraz wieża E trzy. Wyciągamy trochę tego wrogiego króla do przodu. Hetman C dwa teraz nie jest możliwe z uwagi na szacha i co najmniej wiecznego szacha, którego wyciągniemy w tej pozycji. No ale właśnie, przeciwnik ma te swoje różne sposoby na obronę niestety. Ha, nie mam żadnego sensownego szacha. Dobra, obawiam się, że ta partia jest już skończona. Ale szukam jeszcze jakiegoś punktu zaczepienia, jakiegokolwiek. Nie mogę zbić tędy, bo wchodzi mat tylnego rzędu. Tu też nie mogę zbić, bo bicie tutaj następuje. Więc jedynie hetman E dwa przychodzi mi do, hetman D siedem przychodzi mi do głowy. Tak zagram. Rywal zbije, to to muszę odbić hetmanem niestety. Szachy do niczego nie prowadzą. I po hetman C dwa prawdopodobnie mogę już skapitulować.
No właśnie. A co jak dam szach tu? Kończą mi się szachy i przegrywam. No dobra. E, wygląda na to, że przeciwnik tutaj wykończy mnie dość gładko. Tak, w tym miejscu nie ma już czego zbierać, więc poddaję partię. E, dobra gra ze strony rywala. Przeanalizujmy tę partię. Świetna gra ze strony przeciwnika, dziewięćdziesiąt cztery procent dokładności, u mnie mniej. Jestem ciekaw, gdzie takie największe błędy popełniłem. No przede wszystkim sam ten debiut nie był, nie był dokładny. O, hetman D trzy, dobry ruch, nie pomyślałem o nim. Tu, czy tutaj jest taki ruch jak G cztery, czy to... E, nie, tutaj nie ma G cztery, G cztery jest jak D, pionek stoi na D sześć, a tutaj goniec G pięć, bicie i to był w całości zły wariant. O, myślałem, że po hetman A pięć wychodzi dokładnie to samo. Czym się te warianty różnią? A, tym, że tutaj przeciwnik utrzymuje napięcie w pozycji. No dobra, ale... Ale przecież mógłbym zagrać tutaj. No i oczywiście yy, przegrywam przez to, że dałem przeciwnikowi całe centrum. Ale nie byłaby to aż taka ostateczna tragedia, materialnie by było równo. No dobra, co się stało podczas partii? Hetman D sześć, tutaj uzyskałem w miarę dobrą pozycję. O kurczę, przecież mogłem po prostu zroszować. Mhm, tak, jakbym zrobił roszadę, byłoby ok. A mój ruch w tym momencie przegrywał, bo przegapiłem ten atak i mm, próbowałem skomplikować pozycję. Bicie nie miałoby sensu, bo pogoniec A sześć y, przegrywam natychmiastowo. E, ze względu na to, że przeciwnik może zbić tędy, wykorzystując wiązanie i zdobywa figurę. Więc zdecydowałem się na mm, szykowanie ataku z odsłony, co było właściwą decyzją. Natomiast niestety nie prowadziło to do niczego więcej. Byłem tutaj zbyt wolny i przeciwnik już mnie ładnie wykończył. No dobra, podsumowując, przegrałem tak naprawdę przez e, taktyczną, taktyczny błąd.
Już nie chodzi nawet o to, że, że nie widziałem tego ataku wrogiego hetmana, co powinienem zauważyć, ale że nie pomyślałem o tej długiej roszadzie, która zachowywała kontrolę nad punktem D sześć. To byłoby bardzo dobre. I niestety, ale cała ta debiutowa sekwencja wydawało mi się, że działa, albo trochę za bardzo chciałem sprawić, żeby działała. Bo niestety, kiedy tutaj biję, pomagam przeciwnikowi e, zwiększyć liczbę pionków w okolicy centrum, więc za pomocą tej wymiany pomagam tylko przeciwnikowi. No i to związanie, ponieważ to związanie nie działa, cały wariant jest do odrzucenia. Trudno. Tyle na dziś. Słaba partia niestety. Pozostaje nie popełniać takich błędów w przyszłości, wyciągnąć dobre wnioski. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania, wspierania, zapisywania się na moje lekcje, a już jutro lecimy z następnym odcinkiem. Dzięki i do zobaczenia.